Blogi siłą rzeczy są albo konkurencją mediów tradycyjnych, albo są środkiem wykorzystania dla medium tradycyjnego. I widzimy dziennikarzy, którzy powoli już zaczynają prowadzić blogi, bo chcą mieć kontakt z czytelnikami, bo chcą dostosować się po prostu do tych czasów. My coraz mniej czytamy prasy drukowanej, wszystko jest w sieci. Jeśli czytamy ciekawy artykuł i możemy od razu do tego autora nawiązać, od razu przeskoczyć na jego bloga, dowiedzieć się o nim więcej, a nawet napisać, czy też podyskutować z nim w komentarzach, no to jest to wartość dodana. No i tutaj właściwie walczymy z ogromnym trendem. Jeśli ktoś tego bloga nie zakłada, no to musi liczyć na to, że ten trend jednak będzie jakoś po jego stronie, że może ci wierni czytelnicy wcale nie uciekną do internetu. Jest to bardzo, bardzo trudne i jeszcze wielu dziennikarzy starej szkoły dziennikarstwa jeszcze nie jest do tego przekonanych, no ale jak widzimy po takich dużych opiniotwórczych tygodnikach jak chociażby Polityka, że dobrze rozwinięta blogosfera to jest duży plus dla tradycyjnego medium. Może nie warto z tym walczyć, a warto zdecydowanie się zdecydować na to i zdecydowanie wejść w blogosferę jako media. W przypadku blogów na przykład skierowanych do inwestorów giełdowych, no mamy ich 1,5 miliona założonych rachunków maklerskich. Ci ludzie chcą więcej czytać o tej giełdzie, ci ludzie szukają i ci ludzie trafiają na przykład na bloga analityka giełdowego, który zajmuje się tym kilkanaście, kilkadziesiąt lat. On odpowiada na ich pytania, a zarazem w tym mamy w tle firmę, w tle mamy może nawet rachunek maklerski, który można też założyć, czyli to jest taki mały, mały ciąg od informacji, gdzie bloger odpowiada na potrzebę czytelnika, do produktu, który sprzedaje marka, która firmuje blogera.